Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
W związku z epidemią koronawirusa Fundacja Wolne Miejsce z pomocą katowickich wolontariuszy rozwozi codziennie ciepłe posiłki i zakupy do seniorów i osób objętych pomocą Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Potrzeby są duże, dlatego fundacja prosi o pomoc wszystkich chętnych.
My jako wolontariusze w kilku, można powiedzieć, formach pomagamy. Pierwszą formą, taką najbardziej obciążającą, do tego zachęcamy z chęcią, e, przyjmiemy każdą osobę zmotoryzowaną, która chce pomóc, aby dowieźć dwieście osiemdziesiąt obiadów dziennie do osób, które właśnie kiedyś uczestniczyły w takich domach po pomocy dziennej, a dzisiaj no nie mogą tam przyjść, a my dowozimy im smaczny, gorący obiadek. Potrzeba też wolontariuszy, którzy chcą pomóc nam przy robieniu zakupów dla seniorów. Polega to na tym, że rano obdzwaniamy osoby, które do nas się zgłosiły mailem lub telefonem, wcześniej zgłosiły akcję, że potrzebują takiej pomocy. My odzwaniamy tym osobom, pytamy się, co konkretnie potrzeba. I trzecia forma to jest jeszcze taka, że mamy też paczki, które mops nam zleca, które są takie pomocowe dla osób podlegających wcześniej pod Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i również takim osobom dowozimy paczki.
W akcję mogą włączyć się zmotoryzowani wolontariusze. Zgłoszenie należy wysłać na maila biuro małpa wolne miejsce kropka p l. Fundacja publikuje informacje na bieżąco na swoim profilu na Facebooku. W Katowicach trwają przygotowania do nowego sezonu rowerowego. Start systemu rowerów miejskich w Katowicach zaplanowany jest na pierwszego kwietnia, po raz pierwszy w sytuacji zagrożenia epidemicznego.
Postanowiliśmy, podobnie zresztą jak inne duże miasta w Polsce, Warszawa, Poznań czy Lublin, uruchomić system, ale wprowadzić także dodatkowe procedury, które poprawią bezpieczeństwo użytkowników. Zobowiązaliśmy operatora sieci do codziennego odkażania rowerów. Same rowery, warto przypomnieć, można wypożyczać także za pomocą aplikacji mobilnej, bez dotykania terminali. Dodatkowo same rowery są alternatywą dla wielu osób dla transportu publicznego, co w czasie epidemii ma również duże znaczenie, w szczególności dla osób codziennie dojeżdżających do pracy.
Sieć stacji rowerowych w tym roku po raz kolejny będzie się rozrastać. Pojawią się nowe miejsca wypożyczania rowerów. Wraz ze zwiększeniem ilości stacji zwiększy się także ilość rowerów, do siedmiuset trzydziestu, w tym dwudziestu rowerów cargo. Na realizację systemu miasto przeznaczy ponad dwa i trzy dziesiąte miliona złotych. W ramach tej kwoty operator będzie także odpowiedzialny za procedury związane z dezynfekcją urządzeń i zwiększeniem bezpieczeństwa korzystania z rowerów w związku z koronawirusem.
Zgodnie z rządowymi zaleceniami w autobusach, tramwajach i trolejbusach może znajdować się jednocześnie tylu pasażerów, ile wynosi połowa dostępnych miejsc siedzących. Zasada ta będzie obowiązywać w całej Polsce od dwudziestego piątego marca do jedenastego kwietnia. W związku z tym w Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii również zmienia się funkcjonowanie komunikacji miejskiej.
Sytuacja jest bardzo dynamiczna, dlatego zachęcamy podróżnych do tego, aby sprawdzali rozkłady jazdy przed wyjściem z domu. Można to zrobić przez internet albo dzwonić na naszą bezpłatną infolinię.
Na pojazdach komunikacji miejskiej zostały już umieszczone tablice informacyjne z dostępną ilością miejsc w autobusie czy tramwaju. Przypomnijmy, że komunikacja miejska w ramach metropolii funkcjonuje następująco. Autobusy kursują jak w dni robocze nieszkolne z wyjątkami, a tramwaje w tygodniu jak w soboty, a w weekendy jak w niedzielę. Rozpoczął się remont ulicy Mariackiej w Katowicach. Kompleksową przebudowę po raz pierwszy popularna ulica przeszła w dwa tysiące ósmym roku, kiedy z drogi dla samochodów stała się miejskim deptakiem pełnym lokali.